Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z poziomem 9 naszego wydarzenia z okazji dziesięciolecia. I co, lecimy sobie. Dzisiaj odcinków będzie troszkę mniej, bo będą tylko dwa, ponieważ nie mam po pierwsze czasu, a po drugie do końca ochoty nagrywać aż czterech naraz, więc myślę, że dużo lepiej na tym wyjdę, nagrywając tak, wiecie, tyle, ile chcę. Ponadto odkryłam dopiero teraz, że ja wcale nie muszę tego włączyć. Mogę to wyłączyć i patrząc na składniki, bo tu chodzi o autopomocników. Ja mam 10, czyli tych takich podstawowych, tam jeszcze bakłażana nie mam i czegoś tam. I stwierdziłam, że w tym odcinku nie mam takich przepisów, które wymagałyby ode mnie jakoś dużo klikania, więc spróbujemy sobie bez posiadanych autopomocników. A w następnym już włączymy, bo jest tam dużo figi i jeszcze innych warzywek. Piekarzu, mam najlepszy plan na galę, ale nie możesz powiedzieć Eleanor, obiecujesz? Chyba tak? Chcę przygotować choreografię na specjalny występ taneczny z ludźmi z całego miasta. Brzmi świetnie. Nie masz nic przeciwko, jeśli poproszę ludzi o dołączenie podczas zamawiania pizzy? Jasne. Jupi, mam gotowy arkusz zapisów na tańce. Czas na pizzę. Okej. Okej. Dziwnie się z tym czuję, ale damy radę. Dziadku Clyde, co ty tu robisz? Cześć. Jestem tu po pizzę, mój chłopcze, a po co innego? Racja. Wiesz, posiadanie słynnej maskotki pizzy, takiej jak ty, w moim układzie tanecznym byłoby tematem gali. Dołączysz? Jestem na emeryturze, ale... Jasne, czemu nie? Pochlebstwa zaprowadzą cię daleko, mój chłopcze. Zapisz mnie. Hurra! Zawsze mogę na ciebie liczyć, dziadku. Kupię ci pizzę, zanim pójdziesz. O, to miłe. Pizza pół na pół były w modzie, gdy byłem dzieckiem. Zrób moją z dodatkami owoców morza. Teraz tak, lecimy. Jasne ciasto. <laughs> Sos ser, czyli sos ser zostaje dobrze. Na jednej połowie są rybki, a na drugiej połowie mamy krewetki, czyli z czymś takim lecimy do naszego pana dziadka. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się nagrywanie nie wyłączy, że żadnych ekscesów nie będzie, chociaż mój ekran nie współpracuje ze mną dzisiaj, ale nieważne, damy radę. Proszę bardzo. Ta pizza przenosi mnie do dawnych czasów ekspertów piekarzy. Brawo, okej. Od czasu do czasu lubię pozwolić moim ptakom swobodnie latać po parku. Uwielbiają to miejsce. Brzmi świetnie. Mam ochotę na coś słodkiego i pikantnego. Poproszę pizzę z figami i pep na pesto. Okej. Teraz jest tak. Pesto ser. Lecimy. Pesto ser. Później mamy pepperoni i figi. Okej, czyli tak po prostu. A to już musimy niestety sami mu ułożyć. Także nawet jak na to, że mam tak oddalony ekran, to klikanie nie wychodzi mi źle, jeśli się postaram. <laughs> I hope so. Możecie dać znać, czy waszym zdaniem idzie mi dobrze, czy źle. Coś tam powiedział, przepraszam, nie skupiłam się.
Pizza, co to za słowo? Pizza. Widzę, że ćwiczyłaś okrzyki, których cię nauczyłem, Kimi. Wow, to najlepsza rzecz na świecie. Nie mogę pozbyć się tego dopingu z głowy. I ja tak samo? Nie czuję vibe'u, ale nieważne. Hej, byłabyś świetnym dodatkiem do mojego układu tanecznego na galę. Co ty na to? Ja cię pierniczę. Kobiecie powiedzieć dodatkiem. A idźcie, obrazi się. Proszę. Mówię okej. <laughs> Kolejny tancerz w moich szeregach. Jej! Aha, i nie zapomnij zamówić pizzy. Mój post na Pizzagramie potrzebuje więcej polubień. Pisadelie zawsze powstrzymuje ludzi przed przewijaniem. 8 kawałków poproszę. Okej. Jak dobrze, że mam te przepisy gotowe. Bez sosu, bez sera. Oliwki, rybki, cebula. Dobrze. Oliwki, rybki i cebula. Jak dobrze, że ja to mam, bo ja nie wiem, bez tych przepisów to ja byłabym w sieci. Dobra, wydajemy. Proszę cię bardzo, moja piękna. Moi obserwujący pokochają to. Jak zawsze była przyjemność, piekarzu. No wiem, ja wiem. W końcu wróciłam z podróży dookoła świata. Zjadłem tak dużo, że nie wiem, czy dam radę zjeść kolejny posiłek. O, żałuję, że nie mogę zamówić sałatki, ale zamiast tego wybiorę flatbread z warzywami, chrupiące jak grzanki. Flatbread. Jasne ciasto. Aż mi się język zakręcił. Jasne ciasto. Sos, cebula. Aha, czyli tyle sos i cebula. To są warzywa. Mam co do tego trochę inne zdanie, ale okej. Dla mnie papryka też jest warzywem, chociaż znając przewrotność losu, to jest pewnie jakiś owoc, którego jeszcze nie odkryłam. Proszę, kochana, proszę. Świetnie, dokładnie to, czego chciałam. Kochany, przepraszam, kochany, pomyliłam. Witam, panie McIntyre. Rekrutujemy tancerzy na występ na galę. Wiem, że jest pan zajęty jako krytyk pizzy, ale czy byłby pan zainteresowany? Powiedz, że tak. Przykro mi, ale nie. Nie mam czasu do stracenia. Degustacja pizzy jest moim priorytetem. Mówiąc o... Chcesz pizzę? Wezmę pizzę słony żeglarz. Niech będzie zdrowa. Okej. Co oznacza zdrowa? I don't know. Aha, dobra, już wiem co. Słone, <laughs> ciemne ciasto. Sos ser. Lecimy sos ser. To ma być zdrowa. Rybki, oliwki. Rybki, oliwki. Nie dla każdego będzie zdrowa, bo jeśli ktoś ma problemy z trawieniem, to właśnie ciemne pieczywo będzie dla niego niewskazane, bo jest ciężkie. Smaczne ciasto, dobry stosunek sosu do sera i dodatki upieczone do perfekcji. 10 na 10. Okej. Dlaczego przeczytałam to takim głosem? I don't know, odwala mi, jest godzina bardzo późno w nocy. Ja mam wstać jutro na studia. Dlatego tak zawsze. Ja powinnam nagrywać wieczorem ogólnie wszystko, bo mi zaczyna po prostu coś tam, tańczą mi ludziki w głowie i trybiki przeskakują i ja w ogóle jestem nie z tego świata. Chyba nie pójdę na galę, będzie tam za dużo ludzi. Wolę zostać w domu i czytać. Okej. Mogę zamówić pizzę marinara z owocami morza? Okej. Nie chciałam mówić ja tak samo, bo to zależy od mojego humoru.
Sos ser, bo ja często mam ochotę zostać w domu, ale równie często mam ochotę widzieć ludzi jednak. Jednak nie jestem taka społeczna. Jestem takim otwartym introwertykiem. Czasem mam ochotę na kontakt z ludźmi, a czasem nie. Jak już z nimi chwilę pobędę, to zazwyczaj wtedy właśnie nie mam ochoty ich oglądać. Proszę bardzo. Moje życie było okropne do tej pory. Tak jak poszłam dzisiaj do pracy w złym humorze, a w pracy jeszcze bardziej mi mój humor co? Ładne słówko. Spaprali, zdeptali butami mój humor. Nie wiem, jak to powiedzieć tak ładnie. Mam tylko dwa niecenzuralne słowa na końcu języka. Namówiliśmy mojego dziadka Clyde'a i Kimi, by zapisali się na układ taneczny. Hurra! Miejmy nadzieję, że kolejna grupa klientów będzie miała więcej tancerzy. Okej. I mamy pięknie 3 gwiazdki, super. Mamy ukończony poziom. Także co, na dzisiaj, aha, jeszcze sobie odbierzmy. O wow, ile diaksów! Na dzisiaj to było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Cześć. Pa, pa!